Siema wam. W końcu po ponad 2 tygodniach wolny dzień. Można się ruszyć. Do tej pory nie było czasu, żeby gdzieś wyskoczyć. Więc dzisiaj pędzę sobie tak pojeździć po regionie. Nic konkretnego w temacie. Tylko tak na rozruszanie się. Konkretny wyjazd planuję na 28, ale to wszystko w swoim czasie. Także ja sobie jadę do przodu. Zobaczymy się później gdzieś w terenie. No, pokazywało na pomiarze prędkości 23, na liczniku było 23, czyli jest dobrze ustawione. Prędkość dozwolona, mandatu nie będzie.
Więc co tam następuje? Obleciałem sobie Licheń. Tak, w szybkim tempie. I dojechałem do miejscowości Niedźwiady Małe, gdzie wita nas niedźwiedź. I teraz wracam z powrotem przez Licheń dookoła. Także na razie. Niedźwiady Małe. Są jeszcze duże, ale tam już nie jadę, bo nie ma misia. Także wracam dookoła.
Skręć w lewo.
No nic, wracam sobie z Niedźwiadów, z Lichenia. Ta droga do Lichenia to jest jedna z tych nudnych, nieciekawych dróg. Tylko wokół pola i nic poza tym. Przynajmniej jest mały ruch. Jest godzina za 10 trzecia i zrobiło się gorąco. Miałem wracać inną drogą, ale wrócę normalnie, tak jak jechałem w tą stronę. Bo tą drogą, co wracałem, to jest prosta droga, a tą drugą to jechałem tylko raz. Tam jest trochę wygibasów, górek, także nie chce mi się dygać. To też sobie wrócę tą, co jechałem w tą stronę. Więc zobaczymy się gdzieś później, może na postoju. Ale ogólnie, kurde, super się dzisiaj jedzie. Niby teraz jest tak gdzieniegdzie lekko pod wiatr, zależy gdzie się skręci, ale ogólnie jest dobrze. O, i nawet z górki jest. Tak to można jechać. Wiatr we włosach. Tutaj na tym skrzyżowaniu miałem kiedyś taką historię, wracałem z Biskupina. Pierwszy raz wtedy byłem w Biskupinie i zmyliła mnie tutaj tabliczka z napisem Koni 16.
A praktycznie byłem już połowę drogi dookoła i się wróciłem, pojechałem do Sąpolna, a stąd do Sąpolna jest 16. Z Sąpolna dookoła jest chyba, nie wiem, około 28, 6. Ale to prawdopodobnie było zmęczenie już. No taka historyjka. Dobra. Śmigam przed siebie. Dojechałem do koła. Gorąco się zrobiło. Fajnie było dzisiaj. Szybko poszło. Także to by było na tyle. Tak jak mówiłem, 28 wybieram się w dalszą podróż zaspo do pusty. Ale to zobaczymy jeszcze. Także co, do następnego razu.